Dnia dwudziestego drugiego listopada odbył się ostatni spektakl z cyklu Druga Łęczycka Jesień Teatralna. Swój recital muzyczno-poetycki przedstawiła Ewa Błaszczyk wraz z zespołem.
Ból by nie myśleć, ale z innymi przetrwać. Koniec, by nigdy nie kończyć czas, by bliskich utracić łzy, by chodziły parami. Śmierć, aby wszystko się stało.
Zapytaliśmy organizatora o przebieg imprezy.
Dzisiejszym recitalem Ewy Błaszczyk zakończyliśmy drugą Łęczycką Jesień Teatralną. Przez miesiąc mieliśmy zaszczyt i przyjemność gościć wielu aktorów scen polskich, znanych z ról telewizyjnych, jak i teatralnych. Pierwszym aktorem, który do nas zawitał, był pan Wojciech Wysocki z monodramem Życiorys na podstawie poezji Herberta. Spektaklowi towarzyszyła wystawa prac pani Emilii Gowin-Pacuły. Następnie na Zamku Królewskim w Łęczycy gościliśmy panią Irenę Jun z monodramem Jest źródło na podstawie poezji Cypriana Kamila Norwida. Kolejnymi gośćmi zaproszonymi przez Muzeum w Łęczycy były, była dwójka znakomitych aktorów Teatru T M w Warszawie, pani Agnieszka Sitek i pan Tomasz Mędrzak. W dniu dzisiejszym zakończyliśmy drugą Łęczycką Jesień Teatralną wspaniałym recitalem Ewy Błaszczyk i poczucie szczęścia, nawet gdy wichura.
Zainteresowani łęczycanie licznie przybyli na spektakl.
Jak podobał się panu recital?
Przeżycie niesamowite, powiedziałbym młodzieżowym językiem odlotowe, a na pewno rzadkie. Nieczęsto mamy okazję w Łęczycy być świadkami tak fajnych rzeczy jak dzisiejszy recital.
Dziękuję za uwagę.